Siema, tu KAMCIO nietoperz. Zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym na początek przepraszam Was za przerwy w dostarczaniu filmików. No niestety muszą być. To jest jakby zależne ode mnie, bo zależy, jak jestem w stanie nagrać, nie? Dlatego ich nie ma codziennie i jeśli są, to tak raczej o różnych porach. Powinienem na początek mieć ułożone wszystko tak, żeby było o stałej porze. A tak nie jest. Po raz kolejny widzę, że zmieniłem coś, a tak nie powinno być, więc jak tylko mi się uda uporać z tym wszystkim dookoła, to ja wrócę do stałych odcinków w sensie godzinowym, czyli o 20:30. Przynajmniej postaram się na początek, a co będzie potem, to zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo chcę wrócić do stałego bywania na YouTubie. Oczywiście po drodze dzieją się różne wydarzenia, stawiane są różne przeszkody, które nie pozwalają do końca prowadzić wszystkiego tak, jak się chciało. No, trochę się pomieszało, a jakby nie jakby, tylko się pomieszało. Więc niestety muszę mieć taki miszmasz. Znaczy nie muszę, nie chcę, ale to tak wychodzi. Niestety i przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że ktoś mi to wybaczy, że będziecie tutaj mimo wszystko, że mogę na was liczyć, że będę mógł na was liczyć. Przynajmniej taką mam nadzieję. Napiszcie mi w komentarzu, czy mi się wydaje, a raczej mi się nie wydaje, ale mam zmieniony głos, jakby przeziębiony, nie wiem, coś w tym stylu.
Jak minie trochę czasu, to będę miał dla Was odcinek. Jeśli uda mi się to zrobić, to myślę, że będzie ciekawy odcinek. Jakby dołączę się swoim kanałem do pewnego tematu. Ale na razie nie mówię co. I zobaczymy, co z tego wyjdzie w praniu. Potrzebuję tylko czyjejś pomocy, a na razie muszę na tą pomoc poczekać. Tak sądzę, że potrzebuję pomocy, więc zobaczymy za jakiś czas. Za niedługo. Za jakiś czas ogólnie. Co z tego wyniknie? Z tego materiału powinien być jak na mnie fajny materiał, ale zobaczymy. Tak, wiem, dużo rzeczy mówiłem na kanale, zrobię, nie zrobiłem. Plątam się. Może się ktoś z tego czuć niezadowolony. Może ktoś to zauważył, może to się komuś nie podobać. Ale chcę, żeby było tak, niż nie było w ogóle. Tak to ujmę, przynajmniej. Ja kończę odcinek, zapraszam do poprzednich, następnych. Mam nadzieję, że nie zanudziłem was odcinkiem i pewnie będziecie ciekawi, jaki to będzie temat, ale ja tego na razie nie powiem. Dowiecie się za jakiś czas. Tak to ujmę. A teraz zapraszam do subskrypcji, komentarzy, udostępnienia kanału. Dziękuję, że jesteście i że będziecie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wszystko brzmi w miarę normalnie, w miarę zrozumiale. Przynajmniej dla niektórych z was.
Przynajmniej mam taką nadzieję. Naprawdę, bo zależy mi na tym kanale, zależy mi na moich widzach, subskrybentach i na rozwijaniu kanału. Także mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać. Dziękuję i adios. Do następnego.